Hej, cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj taki kolejny krótki odcinek, nie dlatego, że tak sobie wymyśliłem, tylko bardziej się wybijają. No, <clears throat> no, kurde, no tutaj jak macie jakieś te jakby pomysły, co mogę tutaj, żeby skraftować La Grande Exact, no to dawajcie znać. Tu są moje brainrociki, tu mam, już sobie przyniosłem same egzakty. Mateo, balerina, balerina, balerina. I tutaj muszę sobie przenieść ładnie, bo właśnie przed chwilą kupiłem balerinę. I mam cały dół zapełniony, bo tutaj mam jeszcze jakiegoś takiego brainrota, wiecie, żeby dawał mi po prostu kasę. No i... Aha. Nie jestem głupi. Bo miałem tutaj ile? 400 milionów? I nie odebrałem tego, bo sobie chciałem oszczędzać, żeby to potem... Kurde, ja głupi byłem. No i teraz tego nie mam, a wkowałem trochę. No, więc widzowie, no tutaj mamy tego hotspota, którego wcale nie ukradłem dla kolegi. I takie są moje brainroty. Tutaj po prostu jest Steal a Brainrot. No. I miałem takie dwa jakby, ale oczywiście jak to ja pisałem sobie z moim tatą i mogłem dwa odebrać, bo mikro przerwało, sorry. Mikro działa. Nie wiem, kiedy przerwało, zobaczę to na nagraniu. No ale mówiłem coś o tym, żeby... Kurde, zapomniałem. No, że nie wziąłem tego Lucky Blocka Secreta 2, bo miałem multikonta, bo pisałem sobie na WhatsAppie. Nie na Messengerze. No widzowie, to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że słyszeliście w ogóle chociaż kawałek mojej wypowiedzi, za co bardzo przepraszam, że nie złapało tego mikrofonu. No i możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem i widzimy się w następnym odcinku. No więc hej, cześć, pa. Tutaj mamy cała bazeniara.